Cześć! Dzisiaj chciałem wam pokazać coś takiego, że na przykład w Xboxie czasami pokazuje się czerwony pierścień. Czerwony to staje się czerwone. I dużo osób myśli, że wtedy po konsoli jest koniec, w ogóle jest popsuta, trzeba ją rozwalić, sprzedać, wysłać. Prawie, a tak często nie jest. Dam wam przykład. Najpierw muszę włączyć Xboxa. Jeśli wiecie, gdzie jest kabel od zasilania, to o, tu jest kabel od zasilania. Jeśli go się wyjmie i włoży troszeczkę, żeby nie pyknęło, włączy się Xboxa, to uwaga, pokaże się co. Nie, źle włożyłem kabel. Chwila. Włoży się kabel nie do końca i pokaże się, o nie! Trzeba zniszczyć Xboxa. Kup. No, a jak się wciśnie kabel do końca, się usłyszy takie, o, takie pyknięcie, to wtedy już normalnie będzie działać. Teraz nie mam włączonego telewizora, więc nie pokażę wam. Cześć.